Dobra, o czym ja dzisiaj będę mówił? O pęcherznicy. Tak. To jest to za mną. Zapraszam. Jeśli marzysz o gęstym, kolorowym żywopłocie, który nie każe ci czekać latami, aż uzyska docelową wysokość, no to warto spojrzeć na pęcherznicę kalinolistną. To jest krzew, który w ciągu roku potrafi dorzucić tej masy zielonej rzędu 50-60 cm, więc to jest naprawdę dużo. Sami zobaczcie, jak on w tym roku urósł. On w tym roku był mniej więcej tej wysokości na wiosnę, a już jest po prostu przerasta. Nie, ten pęd jeden wysoki, no to jest pęd z tego roku. No to jest już, mamy połowę sezonu, a on już ma 50 cm przyrostu. Przy dobrych glebach one rosną naprawdę bardzo szybko. Dlaczego pęcherznica to dobry wybór na żywopłot? No oprócz tego, co powiedziałem, że szybko rośnie, to przede wszystkim jest odporna na mrozy, przynajmniej te nasze mrozy tutaj w Polsce. Wytrzymuje spadki temperatur do około minus 40, więc raczej nie grozi nam przemarznięcie tej rośliny. Po drugie, to jest roślina mało wymagająca. Preferuje praktycznie każdą glebę ogrodową, nieważne czy jest zasobna, czy jest piaszczysta, czy jest gliniasta. Ona dobrze sobie poradzi zarówno w takiej glebie, jak i w takiej ubogiej w składniki odżywcze. To dla niej to nie ma większego znaczenia. Oczywiście na tych uboższych będzie troszeczkę słabiej rosnąć, wolniej, no ale i tak będzie rosnąć. Dobrze sobie poradzi zarówno w słońcu pełnym, jak i w lekkim półcieniu. No, to jest po prostu krzew idealny dla każdego początkującego ogrodnika. Jeśli chcemy sobie szybko zarosnąć, osłonić działkę, no to ta pęcherznica jest idealna. Możemy ją sadzić tam, gdzie wiele innych krzewów po prostu nie daje sobie rady. Ona sobie da radę. No oczywiście wyjątkiem jest taki całkowity cień, gdzie ta pęcherznica może po prostu rosnąć i osiągać takie rachityczne rozmiary, więc to nie będzie nic ciekawego, jeśli posadzimy ją w pełnym cieniu, ale to jest jedyna sytuacja, w której ta pęcherznica nie będzie rosnąć optymalnie. Wśród pęcherznic mamy bardzo wiele odmian o zróżnicowanym kolorze liści. Mamy na przykład odmianę Luteus, która jest tutaj za mną, o takim żółtawym kolorze liści. Żółty osiąga w pełnym słońcu, bo w cieniu będzie zielona, ale w dobrym nasłonecznieniu te liście przebarwiają się na kolor żółty. Mamy odmianę o liściach bordowych, na przykład Diabolo, która ma takie bardzo bordowe liście, więc jeśli chcemy sobie zróżnicować ten żywopłot pod kątem kolorystycznym, no to możemy stosować różne odmiany. Oczywiście trzeba brać sobie zakładkę na to, że te różne odmiany mogą rosnąć w różnym tempie, no ale chcąc nie chcąc, jeśli i tak sobie tniemy żywopłot na jakąś tam konkretną formę, to to nie ma większego znaczenia, bo one dorosną do jakiejś pewnej wysokości i potem pilnujemy tego, żeby te rośliny sobie rosły na tej samej wysokości i nie będzie tego widać w różnicy przyrostu. Mamy odmianę Darts Gold, która dorasta zwykle do około 1,5 metra i rozświetla rabatę taką jaskrawą żółcią. To jest jeszcze bardziej jaskrawa żółć od tej odmiany Luteus. Jest Center Glow odmiana, która łączy w jednym liściu zieleń, żółć i taki burgund. Jest jeszcze kompaktowy taki Little Devil, to jest taka kompaktowa odmiana z takim bordowym ulistnieniem, troszeczkę bardziej bordowa niż Diabolo i taka mniejsza, bo kompaktowa.
<laughs> Ten kolor ulistnienia jest ściśle związany z nasłonecznieniem. Jeśli posadzimy te rośliny w cieniu, no to one tego koloru nie uzyskają, więc tutaj jest jedyny taki haczyk przy pęcherznicach, że jeśli chcemy, żeby te rośliny jakby zaciekawiały nas swoją kolorystyką, no to musimy posadzić je na stanowisku słonecznym, bo wtedy te kolory są najbardziej uwydatnione. Im więcej tego cienia, a im mniej słońca, tym ten kolor jest taki mniej wyrazisty, wchodzący w taki zielony, no bo nie przebarwiają się te rośliny po prostu, więc wybierając stanowisko dla pęcherznicy, no to szukajmy takich stanowisk raczej nieosłoniętych różnymi drzewami, tylko raczej taką pustą przestrzeń. Ale zazwyczaj jak kupujemy sobie działkę gdzieś tam na przykład w jakimś bliźniaku czy w szeregówce, no to zazwyczaj to są działki w szczerym polu, więc <laughs> tam nie, cienia to tam ni widu, ni słychu, więc pęcherzyca idealnie nada się na takie działeczki do obsadzenia dookoła żywopłotu. Rośnie bardzo szybko, więc będziemy musieli trochę pilnować tego przycinania, bo w przypadku dobrych gleb, no to to cięcie będziemy musieli wykonywać kilka razy do roku, ale myślę, że i tak w przypadku żywopłotów, no jedynie, nie wiem, tuja jest taką rośliną, której praktycznie nie trzeba przycinać, bo ona sama rośnie w taką zwartą formę, albo cisy. Cisy też są dobre, ale z kolei cisy czy tuje niekoniecznie dobrze sobie poradzą na glebach takich mniej zasobnych w składniki odżywcze, chociaż tuje może tak. Ale pęcherzyca jest naprawdę dobrym wyborem, bo to jest gatunek, który jest naprawdę mało wymagający. Jeśli chcesz uzyskać zwarty żywopłot, to sadź te krzewy co około 60 cm. To jest taka standardowa szerokość przy sadzeniu żywopłotów ogólnie. Przy takiej gęstości rośliny zrosną się w taką szczelną ścianę w ciągu około 2-3 sezonów. Tak myślę, w zależności od tego, jaka gleba. Ale zazwyczaj 2-3 sezony wystarczy, żeby przy takiej szerokości stworzyło ono taką gęstą, zieloną ścianę. Ale jeśli zależy Ci na takim luźniejszym szpalerze albo na soliterach, no to zostaw takie metr, 1,5 metra odstępu od każdej rośliny. Możesz to poprzeplatać po sobie innymi roślinami i wtedy stworzyć taki żywopłot bioróżnorodny, <laughs> może nie bioróżnorodny, ale bardziej zróżnicowany pod kątem gatunków, bo możemy sobie na przykład połączyć pęcherznicę z tawułą szarą i wtedy zrobić taki żywopłot mieszany. To też jest ciekawe w przypadku prowadzenia takich żywopłotów w bardziej naturalistycznej formie, bo jak sobie popatrzymy na tawułę szarą, no to ona najpiękniejsze efekty tworzy, będąc taką naturalną formą z takimi przewisającymi się pędami jeszcze dodatkowo kwitnącymi. I wtedy jeśli sobie pomieszamy tą tawułę szarą z pęcherznicą, no to możemy uzyskać taki efekt, że na wiosnę będziemy mieć jakieś kwiaty, potem na latem też będziemy mieć kwiaty. Bo pęcherzyca też kwitnie, chociaż nie jest znana z kwiatów, no bo głównie jest znana z liści, ze względu na te ich dekoracyjne walory. Natomiast kwiaty są, ale są takie niepozorne, więc raczej nie skupiałbym się na kwiatach u pęcherzycy. Chociaż też są warte zauważenia, ale nie rzucają się tak w oczy jak te liście, które ma.
Mucha. Tak jak już kilka razy wspomniałem, pęcherzyca to nie jest wymagający krzew. Ona nie potrzebuje nie wiadomo jak wielkiego przygotowania gleby, chociaż wiadomo, jeśli sadzimy roślinę, to warto dodać trochę kompostu do dołka, żeby dać jej taki dobry start. Zwłaszcza jeśli mamy taką typową piaszczystą glebę, gdzie tych składników odżywczych jest dosyć mało. Więc jeśli dodamy tego kompostu, to od razu już wspomagamy roślinę już na samym starcie, więc ona może szybciej zacząć rosnąć. I potem raz do roku możemy sypnąć trochę kompostu pod te rośliny, żeby dodać im tych składników odżywczych. Oczywiście jakieś tam nawożenie mineralne mieszane z organicznym, to też pomoże roślinie, ale przede wszystkim to, co jej pomoże, zwłaszcza w tym pierwszym okresie jej życia w naszym ogrodzie, czyli w tym pierwszym, drugim roku od posadzenia, no to jest woda. Bez wody żadna roślina nie będzie rosnąć, nawet tak odporna jak pęcherzyca. Więc ta woda jest konieczna, zwłaszcza w tych pierwszych latach. Zwłaszcza na glebach piaszczystych to będzie konieczne przez kolejne lata, no bo wiadomo, przez piasek woda się przelewa, przy gliniastych glebach ta woda jest zatrzymywana w tej glebie, więc to już nie będzie aż takie konieczne doglądanie tego przez kolejne lata, ale te pierwsze 2 lata są kluczowe dla rozwoju pęcherzycy, bo wtedy, jeśli chcemy po prostu, żeby roślina miała dobry start, a nie już na starcie walczyła o życie, no to musimy o tą wodę zadbać, więc podlewamy sobie konewką, zwłaszcza w takie upalne dni jak dzisiaj na przykład, no to ta woda jest niezbędna, żeby utrzymać tą roślinę w dobrej kondycji. No i też kolejnym atutem, chyba nie wiem czy nie najważniejszym, jest jej cena, bo pęcherzyca jest naprawdę niedrogą rośliną. Jak sobie spojrzymy na przykład teraz na takie bardzo popularne laurowiśnie, czy nie wiem co tam teraz jest popularne na żywopłoty. No graby, ale graby jeszcze nie są aż takie drogie. Jak sobie kupimy jakieś sadzonki takich grabów po prostu Fastigiata, no to one chodzą tam 10 zł za sztukę. Ale pęcherzyca jest naprawdę <laughs> tania, więc jak szukamy taniej alternatywy dla tui, no bo tuja w sumie już jak tak sobie patrzę, to już wcale nie jest taka tania, bo to dużo osób kupuje to nie, więc te ceny poszybowały w górę, jak z nieruchomościami, trochę jak z kawalerkami <laughs> w większym mieście. <clears throat> Ale pęcherzyca jest naprawdę tanim rozwiązaniem, więc jeśli szukacie takiej budżetowej formy żywopłotu, no to właśnie pęcherzyca. Jest też wiele innych gatunków, ale dzisiaj mówimy o pęcherzycy, więc <laughs> pęcherzyca jest dobrym wyborem, jeśli chodzi o oszczędność portfela. Natomiast chyba takim, nie wiem, jak ja sobie myślę o minusach żywopłotu, no to jest... Nie dał się ukryć, że dużym minusem jest to, że on nie jest zimozielony. Pęcherzyca nie jest zimozielona, bo ona zrzuca liście na zimę, więc w okresie zimowym ta przestrzeń no nie będzie tutaj taką jednolitą ścianą. Natomiast ja sobie myślę o tym, że no zimą i tak nie spędzamy dużo czasu w ogrodzie, więc jak ja sobie myślę o żywopłocie, to na przykład w mojej ocenie to nie jest kluczowy argument za tym, czy przeciwko jakiemuś konkretnemu gatunkowi, że na przykład zrzuca liście na ziemię albo jest zimozielony. No bo umówmy się, no ile razy zimą wychodzicie do ogrodu?
Ja ani razu. Może dlatego, że przez ostatnie lata mieszkałem w mieszkaniu. <laughs> No nieważne. Ale na balkon też zimą nie wychodziłem. Więc nie potrzebujemy zimozielonego żywopłotu tak naprawdę przez cały rok. Więc pęcherzyca jest ok. Czy nie? Napisz w komentarzu. Więc podsumowując, jeśli szukasz rośliny, która szybko zarośnie ci daną przestrzeń, nie boi się mrozów i jednocześnie wprowadza taki dynamiczny kolor do twojego ogrodu, no to pęcherzyca jest dobrym rozwiązaniem. Jedyny jej minus to jest to, że nie zrzuca liście na zimę, ale tak jak już wcześniej sobie porozmawialiśmy, to nie jest aż taki duży minus. <laughs> A odmian pęcherzycy jest naprawdę dużo, no bo jak sobie pomyślimy o tym, że większość żywopłotów jest zielona, laurowiśnia, tuje, cisy, no cisy są żółte jeszcze, ale dobra, no większość cisów jest zielona. Jakby to pęcherzyca wybija się na tym tle jako taka bardzo kolorystyczna alternatywa dla tych takich monotonnych, zielonych żywopłotów, więc jeśli szukacie czegoś ciekawego, no to właśnie pęcherzyca jest dobrym wyborem. Bardzo szybko rośnie, więc trzeba będzie ciąć kilka razy do roku, ale zazwyczaj przy żywopłotach tak jest, że musimy je przycinać i prowadzić na jakąś taką konkretną formę. Jeśli dalej chodzą Ci po głowie jakieś pytania dotyczące pęcherzycy i chciałbyś się o coś zapytać, to napisz w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć w miarę możliwości. Dajcie też znać w komentarzu, czy macie pęcherzycę na żywopłotach i jakie odmiany, bo w sumie tych odmian pęcherzycy jest naprawdę dużo i jest w czym wybierać po prostu. Zastanawiam się, czy jest pęcherzyca o takim pomarańczowym kolorze liści. W sumie nie sprawdzałem tego. No ciekawe. No nic, nieważne. W każdym razie dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Tutaj w opisie macie link do e-booków, które napisałem <laughs> i które mogą Wam pomóc w ogrodzie. O pęcherzycach nic nie ma, ale jest o roślinach i o chorobach roślin, więc jeśli macie problem ze swoimi roślinami, to możecie sobie kliknąć i zobaczyć i przeczytać i zdecydować, czy te e-booki są dla Was, czy nie. Tak. A ja zapraszam do następnych filmów. Kurde, wyrabiam się. Już tak jest coraz lepiej. A może dlatego, że przygotowałem sobie trochę karteczkę dzisiaj. Z napisaniem, co mam powiedzieć, bo zazwyczaj nie mam karteczek, a teraz mam. Nie mam kartek i tak dziergam, improwizuję. A teraz mam napisane co, jak, co powiedzieć, kiedy i tak jest lepiej. Powiem wam, że tak jest lepiej.